Jesteśmy na lotnisku w Lublanie. Przylecieliśmy z transportem humanitarnym w imieniu Caritas Polska, Polaków. Chcemy wyrazić tutaj naszą solidarność z narodem słoweńskim, z kościołem także lokalnym i z lokalną Caritas Słowenia. Przywieźliśmy ze sobą ponad 10 ton darów. Przede wszystkim są to osuszacze, które pomogą w najbliższych dniach, tygodniach, pewnie miesiącach osuszać te domy, które nie zostały zniszczone. Wiemy od lokalnej Caritas Słowenia, że około 4000 gospodarstw domowych uległo zniszczeniu. Jest to ogromna ilość. Wśród darów, które przywieźliśmy, są oprócz osuszaczy, jest oczywiście żywność długoterminowa, są środki higieny, także środki do czyszczenia, sprzątania, do renowacji budynków. Jest także nowa odzież, a także środki higieniczne. 15 sierpnia we wszystkich kościołach w Polsce będzie prowadzona zbiórka na rzecz ofiar powodzi. Dochód z tej zbiórki, cel tej zbiórki jest to rekonstrukcja, odbudowa domów dla najbardziej poszkodowanych i najbiedniejszych mieszkańców Słowenii.